Czy już wcześniej taki podział funkcjonował i wiele wskazuje na to, że tak, że także tutaj w Łososinie ten podział został wprowadzony. Jeśli chodzi o tę najważniejszą postać w dziejach parafii, a więc postać rektora kościoła parafialnego, udało się w toku badań zidentyfikować kilkunastu duchownych, którzy właśnie pełnili tutaj posługę, sprawowali opiekę nad wiernymi i nad kościołem w Łososinie w średniowieczu. No niestety w większości są to bardzo lakoniczne wzmianki, zobaczą Państwo w tekście, zwłaszcza w odniesieniu do tych najstarszych przekazów z XIV wieku. Tam znamy imiona tylko dwóch duchownych. Jeden z nich to jest właśnie ten, który tak regularnie uiszczał opłaty Świętopietrza i dziesięciny na rzecz Stolicy Apostolskiej. Drugi zidentyfikowany nosił imię Sobek, to jest koniec XIV wieku. Kolejni troszeczkę więcej, pojawia się ich w pierwszej połowie XV wieku. Z reguły informacje o nich pojawiają się przy okazji sporów sądowych, jakie toczyli i Bernard na przykład toczył sprawy sądowe ze szlachcicem Andrzejem ze Zbigniewa, dzisiejszego Zbydniowa. Wszystko wskazuje na to, że one dotyczyły dziesięcin, które pleban łososiński pobierał z tej miejscowości. Kolejni wzmiankowani rektorzy w tym okresie mieli na imię Mikołaj, później pojawia się Jan. Oni z reguły sprawowali tutaj posługę krótko, to są takie kadencje kilkuletnie, więc dosyć częsta była tutaj wymiana na stanowisku rektora kościoła parafialnego. Taką ważną postacią z połowy XV wieku będzie pleban Mikołaj, który podejmował, wszystko wskazuje na to, te zapiski, które udało się zgromadzić, wskazują na to, że on podjął taką akcję scalania, scentralizowania majątku plebańskiego, który był rozdrobniony po tych różnych wsiach należących do parafii. O tym jeszcze na sam koniec. I z początków XVI wieku pochodzą imiona kolejnych duchownych. Zwłaszcza ciekawą postacią był Felix, pleban imieniem Felix, który pochodził z Rajbrotu, który podjął taką też akcję przed sądami biskupimi walki. To był taki dłuższy i poważniejszy spór o przynależność kościoła w Limanowej, ówczesnej Ilmanowej, czy ona należy do parafii w Łososinie, czy też nie. Jeśli chodzi o wspomniane uposażenie parafii, czyli to, z czego parafia w średniowieczu i duchowny mieli się utrzymać, to informacje na ten temat w odniesieniu do Łososiny też są dosyć późne. Ta najstarsza, taka pośrednia z XIV wieku, a więc właśnie te spisy Dziesięciny i Świętopietrza, one wskazują, że ten majątek duchownego musiał być stosunkowo wysoki, to znaczy na tle innych parafii z dekanatu to jest taka średnia. On plasuje się w takiej średniej grupie, średnio można by powiedzieć zamożnych.
Natomiast nieco lepiej poznajemy te informacje już z XV wieku, właśnie z dzieła Jana Długosza Liber Beneficiorum. Ale oprócz tego majątku, który posiadał duchowny, czyli głównie to były grunty rolne, z reguły przydzielano od jednego do maksymalnie kilku łanów. Oczywiście z czasem te majątki mogły się powiększać, ale to dzięki już hojności wiernych, którzy poprzez zapisy, darowizny, legaty testamentowe bardzo często przekazywali Kościołowi właśnie jakieś majątki, w tym także i nieruchomości. Ale ponadto w średniowieczu wierni byli zobowiązani do składania swojemu rektorowi kościoła jeszcze innych danin, ofiar. Wśród nich możemy wymienić stołowe, meszne lub kolendy. Kolendy myślę, że wszyscy akurat kojarzą, bo to się zachowało i przetrwało do dziś. Meszne, stołowe zanikły. Natomiast i meszne, i kolendy na ziemiach polskich upowszechniły się za pośrednictwem kolonistów niemieckich, przy czym pobierano albo jedną, albo drugą daninę. Wiemy, że w Łososinie pobierano meszne. Meszne było składane na świętego Marcina, więc na 11 listopada, najczęściej właśnie w wymłóconym zbożu lub w pieniądzu. Tutaj w Łososinie to było meszne w zbożu. Oczywiście poza tym były również dziesięciny, o których jeszcze za chwileczkę, ale także ważnym źródłem dochodów były tak zwane dochody okazjonalne, a więc w postaci danin od wiernych składanych podczas tych licznych nabożeństw na tak zwaną tacę, chociaż akurat w średniowieczu i wiemy to z późniejszych przekazów z wizytacji z końca XVI wieku, że i to było powszechne w średniowieczu, do woreczków je składano, do takich specjalnych woreczków. Też formy zbierania w tym okresie były różne. To nie zawsze było obejście wiernych czy obchodzenie z tym woreczkiem w czasie mszy świętej. Różne formy to przyjmowało. Często to wierni podchodzili do ołtarza i składali tak zwane ofiary na ołtarzu albo pod krzyżem, albo wreszcie też bardzo liczne wtedy w kościołach skrzynki ofiarne. I dlaczego jeszcze właśnie tutaj nawiązanie do tych ofiar, do tych dochodów z ofiar od wiernych? Dlaczego przepisy zabraniały przyjmowania obcych parafian na swoje nabożeństwa? No bo wówczas to interpretowano, że jest to swego rodzaju grabież, rabunek dokonany na tym innym proboszczu, no, który w ten sposób traci, jeśli jego wierny poszedł do innego kościoła i tam złożył ofiarę, a nie własnemu proboszczowi. Niestety, tak jak wspomniałam, te wzmianki o uposażeniu duchownych w średniowieczu w Łososinie są... Kończę już, panie profesorze. Więc o szczegółach, ile, która wieś i ile dokładnie płaciła, to już państwo przeczytacie w artykule. Więc już tylko tytułem podsumowania. Parafia w Łososinie, tak jak wspomniałam, powstała, ukształtowała się w średniowieczu i nie ma wątpliwości co do tego, że to była jedna z najstarszych parafii na tym obszarze, której początki sięgają co najmniej drugiej połowy XIII wieku i jej powstanie należy przypisać inicjatywie rycerzy z rodu Słupskich, herbu Drużyna, którzy właśnie jako fundatorzy uposażyli tutaj beneficjum plebańskie, przekazując dochody z tych różnych wsi, które do nich wówczas należały. Te źródła, które posiadamy w odniesieniu do średniowiecza, nie pozwalają badać, przynajmniej na tym etapie jeszcze, wielu innych ważnych kwestii dotyczących właśnie życia religijnego wiernych. A więc czy powstawały tutaj bractwa religijne, kiedy powstawały, czy były już w średniowieczu, kiedy na przykład pojawił się zwyczaj odbywania procesji Bożego Ciała, bo to też jest XIII-wieczny zwyczaj. Jakie tematy były poruszane na kazaniach i tak dalej. Ale mam nadzieję, że kiedyś jeszcze uda się to ustalić. Jeśli nie w odniesieniu do średniowiecza, to może do późniejszych epok. Bardzo dziękuję i przepraszam.